Poseł, przepraszam. Prezydent powinien być silny, niezależny i pan prezydent też mówił, że nie należy ulegać brudną, brudnym chwytom w kampanii. Jakie to są według pana brudne chwyty? Krzysztof Brejza.
Zdecydowanie chyba prezydent Duda na koniec chce poprzeć Rafała Trzaskowskiego i cieszymy się, kiedy mówi o tym, że prezydent musi być osobą godną, która będzie stać na stronie praworządności. No przecież nie będziemy wybierać przestępcy, człowieka, który sam przyznał się do udziału w chuligańskich burdach, ustawkach, za którą przecież w jednej z tych ustawek też dziennikarze ujawnili, w jednej z tych ustawek, w której on brał udział, ileś tam osób zostało skazanych. Nie wybierzemy człowieka przecież, który nie zna się na samorządzie. Prezydent mówił, że prezydent musi znać się też na Polsce lokalnej, Polsce samorządowej. Na tym zna się Rafał Trzaskowski. Wreszcie bezpieczeństwo. Rafał Trzaskowski to jest Polska bezpieczna. Rafał Trzaskowski to jest wiarygodność, to jest autentyczność. I mandat też bardzo silny musi mieć. No wystarczy spojrzeć na to, że pan Nawrocki w swojej komisji zdobył chyba szesnaście procent. Jeżeli sąsiedzi na ciebie nie głosują w polityce, mówię to też jako osoba, która w wielu wyborach brała udział, no coś jest z tobą nie tak. Głosujmy, szanowni państwo, na uczciwość, na wiarygodność. To nie są głos, to nie jest głosowanie na partie polityczne, na lewicę, prawicę, konserwatyzm, liberalizm. To jest głosowanie na człowieka. I dzisiaj bardzo znamienne jest to poparcie przez pana Orbana proputinowskiego, poparcie dla Nawrockiego. I wybierzmy drogę Rumunów. Rumuni opowiedzieli się za silną Rumunią w Unii Europejskiej. Wybierzmy silną Polskę w silnej Unii Europejskiej. Nie popierajmy ludzi, których wspierają ludzie Putina.